Tak wygląda Wojan Shop 4 lata temu, a ten produkt był na nim od samego początku. Chodzi o bluzy. Zmieniały się one cały czas, poprawialiśmy ich jakość, robiliśmy lepsze wzory, dodawaliśmy kolory, jednak zawsze czegoś im brakowało. Wyglądały jak zwykła bluza z logiem i właśnie to od dziś zmieniamy. Bo nasze nowe bluzy jeszcze nigdy nie wyglądały w ten sposób. Przywitajcie nowe, najlepsze bluzy z full nadrukiem. Full nadruk oznacza to, że wzór nie jest tylko w jednym miejscu, ale również na rękawach, kieszeni i w kapturze. Jeszcze nigdy nie mieliśmy takich bluz w historii całego sklepu. Jest to kompletnie nowa jakość bluz, którą pokochasz od pierwszego założenia. Także nie czekaj i wbijaj na wojanshop.pl. Dzisiaj musimy się ukryć w tej ogromnej willi, przebrani za jakieś rzeczy. O tak, tylko może... Ej, ukryjemy się jako to coś, czekaj. O!
Co? To jest dobry pomysł w sumie. Poczekaj, patrz, już jestem przebrany.
Patrz, a ja jestem tym. O, i zobacz, stanąłem w miejscu i już mnie nikt nie znajdzie. <laughs>
O, ja też jestem tutaj schowany, ale czekaj, czekaj, no żeby nas tylko nikt nie znalazł, co nie?
No właśnie, bo... Ej, Gacek jest chowany tym! Rozwalającym!
O, ej, dobra, dobra. To, że Gacek jest tym rozwalającym, to nawet lepiej. To bo on przecież nie ogarnia.
No właśnie, Gacek nas nigdy nie znajdzie. Zobacz, on tam cały czas chodzi. <laughs> Gacek!
Ej, patrz, widzisz mnie to i to jak się zmieniam? Patrz, tu jestem tą roślinką.
Ej, ty chodzisz tutaj, nie? To ty?
Co?
A, to ty! <laughs> Ja też jestem roślinką.
A, i patrz.
Patrz, ja też mogę się...
O.
O, nie! O nie, o nie, o nie. Ty, Gacek strzelił kogoś, chyba kogoś trafił.
Co? O nie, to się podpowiedzi robią.
Ja się trochę cykam. Raz na chwilę robią się takie podpowiedzi, które mogą pokazać Gackowi, gdzie kto się chowa. I ja bym nie chciał, żeby...
O.
O nie, o nie, dobra, mam pomysł.
Patrz, tam jest Gacek, dawaj, stary, uciekamy, co?
Tak, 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 dobra, zmieniamy, zmieniamy. A. Jestem... <laughs> Co ja się zmieniłem, stary?
W co się zmieniłeś, co się zmieniłeś?
Zobacz to! Zobacz to!
Czekaj, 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 czekaj. Zbieraj te monety!
Dobra. Okej, zmieniłem. Nie!
Żyjesz, żyjesz?
Nie! Nie! Nie!
Uciekaj, uciekaj, szybko!
Nie!
Uciekaj!
Nie no, rozwalił mnie! Rozwalił mnie, ale... Ej, czekajcie, czekajcie, mogę zrobić coś mocnego, mogę zrobić coś mocnego. Oj, patrz mi sobie, co?
Co ty robisz tutaj to?
Co ja się zmieniłem? Co to jest?
Czekaj, czekaj, czy ty nadal jesteś... się chowasz?
Tak, tak, jestem, bo Gacek mnie złapał, ale zrobiłem odrodzenie. <laughs>
O kurde, dobra, ale mocne.
Bo przez to, że ja się ruszałem i trollowałem, zmieniłem się w fortepian. Gacek jest...
Fortepian!
I tak, byłem fortepianem. Gacek, ja cię nawet nie widzę, <laughs> Gacek, ale ty mnie rozwaliłeś, cwaniako, ty. <laughs> Dobra, i teraz muszę się... O nie! Ktoś teraz będzie ci pomagał! O nie, o nie, czy on tutaj idzie?
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, bo tak nie było przypału, bo nie było przypału.
Nie strzelaj do mnie, proszę, nie strzelaj! O, ale jest blisko mnie! O nie! Strzela!
Jest, dawaj, to uciekaj, uciekaj!
Uciekam! Uciekam!
Ja nie mogę, musisz uciec!
Jest! Jest! Ale mi się zrobiło, ale mi się udało, ale mi się udało.
Ej, 20 sekund, to i wygrywamy, 20 sekund jeszcze tylko.
Dobra, 20 sekund, damy radę.
Tak, tak.
O nie, o nie, o nie, dobra.
O nie, żeby mnie tylko nikt nie znalazł tutaj.
Nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie strzelaj, proszę nie strzelaj, proszę nie strzelaj, proszę nie strzelaj. Proszę nie strzelaj!
4 sekundy, 3, 2, 1!
3, 2, 1, jest! Udało się! Udało się! I teraz jesteśmy na kempingu, więc musimy coś tutaj porobić i się za coś schować. Za co by się tutaj schować? Ej, co to jest? Dobra.
To schowałeś się już, ja już jestem schowany!
Czekaj, ja właśnie szukam miejsca. O, dobra, może za to. O.
Ja nie mogę, ale mam kryjówkę.
Ej, wszyscy się za to chowają, co jest?
O, za to, czyli za co?
A, no właśnie, nie mogę mówić, bo nie wiem, kto szuka, może to będzie znowu Gacek. O nie, to nie jest Gacek, dobra. Ja jestem takim krzewikiem. Też się chowaliście jako krzewy?
Ja też! Jestem jako doniczka, ten krzew taki, znaczy krzew doniczce jestem.
A, w doniczce? Ja nie jestem w doniczce.
Tak. A, ty jesteś zwykłym krzewem.
Ja innym, widzowie.
No dobra, dobra, ale wiesz co, ja mam chyba plan taki, żeby znowu być najlepszym chowaczem i żeby troszkę narobić kroków tutaj.
O. Chowaczem! Aha, bo jak dużo się ruszasz, to wtedy liczą ci się punkciki.
Ej.
Okej.
Tak, o to chodzi, o to chodzi.
Okej, dobra, dobra, ja się zmieniłem znowu, trochę pochodziłem.
Dobra.
Dobra, ja trochę też w takim razie będę chodził, żeby zbierać punkty i będę się zmieniał w różne inne rzeczy. O!
O kurde, jest kolejny ten, poszukiwacz.
Dobra, ja jak stanę tutaj. <laughs> O nie, jak już jest dwóch poszukiwaczy, to naprawdę zaczyna być ciężko.
Ja nie mogę.
Okej, ja się zmienię.
Oj tak, oj tak.
Ale mam przebranie, łocie panie!
Dobra. To i to, jak będzie minuta, zaczynam biegać po całej mapie jako Skibidi Toilet.
Skibidi Toilet?
Tak, przebrałem się Skibidi Toiletem.
Aha, będziesz toiletem! O nie, o nie, o nie, czekaj, czekaj, ja muszę sprawdzić jedną rzecz, uwaga.
Dobra.
<laughs>
Co jest ty?
Mogę! Stary, jako obraz możesz, stary, uwisnąć na ścianie.
No. Jakim cudem?
Stajesz i klikasz kotwicę.
Co? Jest tutaj coś takiego?
Jest, jest i ja jestem właśnie teraz obrazem i nikt mnie nie znajdzie, zostało tylko 4 ukrywaczy, więc widzowie, czy Gacek jest jednym z nich?
O kurczę, dobra, jest minuta.
Gacek, jesteś ukrywaczem? A.
O nie, oni rozwalają wszystko!
<laughs> Ej, co to za... Co mi się z obrazem stało? Coś dziwnego mi się odwala z obrazem.
Ej, dobra, mam taką kryjówkę jako ten kibelek, nie?
O nie, o nie. O nie, zepsułem obraz.
Dobra! Wychodzę jako Skibidi Toilet, to i to widzisz mnie gdzieś?
<laughs> Nie, nie, nie.
A w jakim jesteś budynku?
Ej, on chyba do mnie strzela. Nie, on do kogoś strzelał.
To?
30 sekund zostało. Czekaj, ja tam widzę kogoś, kto się przebrał za to coś. Widzę cię w Skibidi Toilecie, jestem w tym domku.
Ela!
Dawaj do tego domku, Skibidi Toilet.
Tutaj? Tu?
Tak, tak, do tego. Tak, tutaj.
Gdzie ty jesteś, ty?
Nie widzisz mnie?
Ten obraz?
Tak, to ja, to ja.
Stary, patrz to! Jak ja miałem taką kryjówkę, patrz, tutaj stałem.
Gdzie?
No, w łóżku. Widzisz mnie?
Ej, gdzie ty jesteś teraz w łóżku? Jaka dobra kryjówka, ty!
Mocne, nie? Jak poduszka jakaś.
Ej, 3 sekundy zostały.
Patrz, znowu najlepszy jestem, bo najwięcej kroków zrobiłem.
Ej, ty jesteś dobry w tą grę. Dobra, teraz będziesz musiał mnie troszeczkę potrenować.
Let's go!
A, no i teraz jesteśmy w szkole. I teraz będę jako...
Uhu.
O, dobra, jednak jestem ukrywaczem. Myślałem, że poszukiwaczem jestem.
A ja jestem poszukiwaczem! Znajdę was wszystkich teraz!
Co, ty jesteś poszukiwaczem?
Dobra, przygotujcie się, przygotujcie się!
Nie! Nie możesz, ptycho, nie możesz, ptycho, nigdy! O tak, dobra widzowie, jest super, jest super. Muszę się teraz uważać. Poszukiwacz wychodzi, poszukiwacz już wyszedł! Ej, a kto jest tym laptopem? To...
O, pokonałem już pierwszą osobę! I teraz jest drugą osobą! <laughs>
Co? Nie! Już druga osoba? O nie, ja cię...
Czy ty mnie to i to widzisz?
No, że tak powiem, tak, widzę. O nie.
Kurczaczki, gdzie ty możesz być?
O nie.
Może gdzieś w szafce? Może ktoś się ukrył w szafce?
O nie, o nie, o nie.
Może w tej szafce?
Tylko nie w szafce, nie szukaj w szafce, widzowie.
Tu nikogo nie ma, tu nikogo.
Jeżeli znajdzie mnie ptycho tak w sekundę, to się naprawdę zdenerwuję. Ej.
Tu nikogo nie ma w tej szafce, w tej też nic nikogo nie ma.
O nie, dostałeś podpowiedzi! O, dobra, ale na szczęście nic się nie dało, okej.
To cię. Czemu ty nie pomagasz? Ty mi w ogóle nie pomagasz!
<laughs> Dobra, troszeczkę się poruszam.
Ej, lol, it's dead.
Troszeczkę się poruszam. Ej, tutaj jest ciężko się poruszać.
A. Nie mogę nikogo znaleźć, ta doniczka jest podejrzana.
<laughs> Ptycho, ale jesteś lamos!
Co? Czemu?
Ja cię widzę cały czas. Ty w ogóle nie szukasz.
To?
Ja cię dosłownie widzę.
Nie, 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 jak mnie widzisz?
No dosłownie.
Jesteś lampą, jesteś lampą!
Nie.
Ej.
Co? Nie mów.
To?
Dobra, widzowie.
To?
Ptycho, to jest taki bambik. Muszę mu pokazać, kto jest najlepszy.
To!
O.
Nie, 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 ja nie mogę, nie mogę.
O.
Może gdzieś tu, może tu jesteś!
O. Dobra, i teraz zrobię szybko tak, widzowie. <gasps> O mega, ale zrobiłem akcję, ptycho.
Ty byłeś szafką!
Nie, jak? Szafką? Którą szafką?
No tutaj byłeś czy nie? Nie, no nie wiem. Ej, dobra, dziwne.
<laughs>
Myślałem, że byłeś szafką w tamtym miejscu. Może tu ktoś jest!
Jaką szafką?
Nikogo tutaj nie ma!
Ja! Ja!
Co się dzieje?
Ja!
To co, ty giniesz?
Ja nie mogę, ale mi się udało, widzowie! Ale mi się udało uciec!
O co chodzi?
Stary, on do mnie strzelał, ale mnie nie znalazł.
Ale kto? Jakiś poszukiwacz?
Tak, tak, i on tam strzelał po wszystkich szafkach, ja byłem szafką.
O, ja cię nie mogę, no. Czekaj, czekaj.
Ty, wy w ogóle nie szukacie, 30 sekund wam zostało. Dobra, ja się znowu zacznę ruszać.
A ty mnie widzisz gdzieś?
Już nie, już nie, już nie.
Kurczaczki, no jak to? Czyli jesteś gdzieś tutaj na tym głównym korytarzu, to na pewno jesteś jakąś szafką. Mam cię! Lampa, lampa, widzę lampę!
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ty jesteś tu! O, nie, to ty? Czekaj, czekaj, Gacek!
Nie ma!
Nie, Gacek.
Nie ma mnie! Nie ma mnie w tym!
Tu!
<laughs> Nie złapiesz mnie!
Tu!
Nie złapiesz mnie! Nie złapiesz mnie!
Czekaj, jakiś laptop! Jakiś laptop biega!
Nie złapiesz mnie! Nie złapiesz mnie! Nie złapiesz mnie!
Jakiś laptop biega!
Nie złapiesz mnie! Nie złapiesz mnie! Nie!
Nie Policji, stary!
Nie! Let's go! Ej, co?
Dobry.
Czemu Gacek jest najlepszym ukrywaczem? Co ty, Gacek, robiłeś? O, i teraz pytanie, może będę tym razem poszukiwaczem, albo znowu będę musiał się ukryć. O, cię kręcę, mam 55% szans na bycie poszukiwaczem. O!
O, to mega dużo, ja się teraz muszę schować.
Ale miejscówkę zrobiłem dobrą. O, mega, ja w ogóle pasuję z tym. Czekaj, czekaj, czekaj. Będę tutaj, patrzcie, patrzcie widzowie, uwaga.
O.
O!
O nie, ja mam takie słabe rzeczy.
<laughs> Let's go! Mam mega miejscówkę. O nie, o nie, o nie, tutaj osoba już biega. Osoba już tam biega.
Oh no.
Dobra, aj.
Sadumbi.
Nie, dobra, szczerze, to jest mega słaba miejscówka. Ja zacznę już się zmieniać w coś innego, może lepiej. O!
O nie, oni tam biegają na dole.
Dobra, no i git!
Badumbi.
Ej, gdzie oni biegają? Co jest?
No gdzieś na dole cały czas biegają, tu i tam.
Widzę, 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 ale oni nas nie złapią, dobra.
Slam.
Ja cały czas będę teraz biegał, żeby zdobyć <laughs> miano najlepszego ukrywającego się. Ha, ha.
Oh no.
O cię kręcę. Ty, czy oni mnie gdzieś tutaj gonią? O.
Sadumbi.
Nie, jeden jest na górze. Dobra, się trochę cykam.
Ja też jestem na górze, ja jestem w ogóle w salonie kosmetycznym.
Tak, no to siema, ptyko. Siema, widzisz mnie? Elo, elo.
No elo, stary, no normalnie, jestem normalnie tu, elo, elo.
Jestem krzesłem. Elo, elo, ptyko, elo, elo, elo.
A nie, idzie, kolejny. Czekaj, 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 czekaj. Jak to zrobić, jak to zrobić?
Dobra, ja uciekam, ja uciekam.
Tak? Ja, dobra, ja robię się krzesłem. Dobra.
Krzesło to jest najlepsza opcja. Za krzesło to cię nigdy nie złapią.
Soso.
Nigdy cię nie złapią za krzesło.
A jak to takiego sprinta masz? Dawaj te wszystkie monety zbieramy.
Dobra, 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 dobra. Patrzcie, ile tych monet już mamy.
Patrz, let's go, let's go, let's go!
O cię kręcę, o cię kręcę. Uważaj, uważaj, tam była laska.
Oni nie umieją strzelać do nas w ogóle.
<laughs> Ale ich jest dużo na dole, a nikogo.
Co jest?
Sadumba.
O, niebieskie krzesło. To ja się zmieniam w niebieskie, bo to jest ładniejsze. Niebieskie to mój kolor oczywiście, widzowie. Wojan Team, kolor wojan Team.
Dawaj niebieskie krzesło.
Sadumbi.
O, co, kto tu biega? Coca-Cola biega.
Coca-Cola, Coca-Cola.
Badumbi.
Ej, tutaj Coca-Cola to ty?
Gato.
Opa, można się schować. Dawaj, Gacek, wejdź, schowamy się w to samo miejsce.
Ej, ale to są nuby.
O. Nie! Nie! Gacek, uciekaj! Gacek!
Jeszcze minuta, jeszcze minuta.
Gacek, gonią cię! Gonią cię! Dobra, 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 udało mi się. Nie, Gacka rozwalili!
Oh no, Baba.
Nie, Gacek!
Zostało 50 sekund. 50 sekund zostało. Oni mnie nadal gonią? Nie wierzę!
Ah, puff.
Ile nabiję kroków? O nie, trzech ukrywaczy zostało.
Czekaj, ja muszę też jak najwięcej kroków.
Puff.
O nie, Gacek tu jest.
Dobra. Dobra, ja już koniec, przestaję biegać. Przestaję biegać.
Ja biegam cały czas, mnie to nie interesuje!
Cały czas?
Sadumba.
Nie mogę.
Cały czas biegam, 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 biegam!
Widzę cię, za co ty się zmieniłeś?
Za krzesło! Ja, teraz coś innego, coś innego! Jeszcze chwilę coś jestem!
Ja cię kręcę! Ja jestem teraz też biegaczem! Normalnie biegam cały czas.
Biegam, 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 biegam!
Okej, zostałem w miejscu. Uciekam! Nie, Gacek do mnie strzela!
Uciekaj!
O!
Ja się cały czas coś innego zmieniam!
12 sekund, 12 sekund, jest, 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 skibidi, Skibidi.
Nie, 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 nie.
Jest, uda mi się.
Skibidi toilet goni mnie.
6, 4, 5, 4, 3, 2, 3, 2, 1, 3.
Jeden!
2,5 tysiąca metrów przebiegnięte.
To jest...
I teraz, widzowie, otworzę specjalną skrzynię, z której dostanę jakąś magiczną broń. Co to jest? Jakiś laser tracer, ty. Ale to jest słabe, słuchajcie. Ja bym chciał coś znacznie mocniejszego.
Co to jest?
Słuchajcie, kupię sobie, anime skrzynię jakąś za 200 robuxów i zobaczymy, co wydropimy z niej, słuchajcie. O, cię kręcę. Ty, jakieś noże!
I co masz, co masz?
O tak! Jakiś nóż płomień! Tak! I teraz dawać mi... O! Jestem poszukiwaczem, stary.
O, jestem ukrywaczem!
I słuchajcie, zmieniam się w poszukiwacza, który teraz rozwali wszystkich w sekundę. Mówię wam, widzowie, bo jestem w Wojan Team i pokonam wszystkich. O, dobra, no i co? Zaczynam szukać z moją przekozacką bronią. Najpierw będę strzelał do tych tutaj rzeczy. Chodźcie tutaj wszyscy. Zaraz was trafię. O, co to za obraz tutaj? Co to za obraz?
Strzelaj to i to strzelaj, mnie tam na pewno nie ma.
Bambi banda.
A, już cię rozwalam! Kim ty jesteś? A, to nie jest ptycho, ale zaraz znajdziemy ptycha.
O, co ty?
Dobra, ja wiem, że tutaj coś jest nie tak, ja pamiętam te mapy.
Uhuhu.
Wszystkie krzesła. O, mamy krzesło! Chodź tu, krzesełko! Patrz! Kolejny rozwalony, już dwóch rozwaliłem. Idziemy dalej.
Ulala.
Idziemy dalej tutaj rozwalać. Tak, tak, ciebie rozwalimy i ciebie, i ciebie, i tutaj jesteś podejrzany, i ty, i to jest podejrzane.
A powiem ci tutaj to, że na tym w środku domu mało kto się chowa.
Dobra. Właśnie, idę na górę, bo coś na górze pewnie jest pochowane. O, tutaj.
Może tak, może nie.
O! Mam kolejną osobę!
Sabi domi.
Okej. I teraz tutaj może się uda.
Ej, ile ty już masz tych osób? Zostało tylko trzech ukrywaczy, w tym ja i Gacek.
<laughs> Ja dosłownie o, ty! Kto się tutaj chowa? A. Dzień dobry. Czy mamy tutaj kogoś? Tycho, zamilknął na sekundę.
Bo ja się zestresowałem, bo kogoś innego widziałem.
Kogoś innego? Nie, to mnie tutaj nie ma. Co to za krzesło? Dobra. Nie, nie ma tutaj nikogo.
Dobra.
Podpowiedzi, podpowiedzi od gry potrzebujemy.
Dobra, nie, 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 nie. Dobra, co chwilę ktoś tu biega. What? I tu się regenerują te itemy w ogóle, jak je zniszczysz.
Dwóch ukrywaczy tylko zostało. Serio?
Tak, jak je zniszczysz, to one się regenerują. Nie! Mam! Złapał mnie! Złapał mnie!
Gdzie on jest? Gdzie on?
A! Siema! Biegnę się
Co ty? A, lampa, lampa, mamy cię! Mamy cię! Dwóch tutaj ostatnich, dwóch!
Nie ma mnie! Szybko! 13 sekund!
Strzelajcie! 10 gacek rozwalony! Jeszcze jeden! Gdzie jest jeszcze jeden?
Jeszcze ja! Jeszcze ja! Jeszcze ja!
Chodź tam! 5, 4, 3, 2, 1, mam cię!
Jestem dywanem! 4, 3, 2, 1! O! 1!
Jest!
Nie!
Nie!
Co? Co?
Co się stało?
Kto wygrał?
Wygrałeś, wygrałeś, nie wierzę, wygrałeś! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.